Zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych i jego możliwy powrót do władzy wielu uważa za jeden z najważniejszych momentów w historii nowożytnej. Dla niektórych oznacza to euforię i nadzieję, dla innych jest to powód do wielkiego zaniepokojenia, zwłaszcza wśród chrześcijan, którzy widzą w tym znak czasów przepowiedzianych w Biblii. Coraz silniejsza staje się teoria, że Antychryst, mroczna postać opisana w Piśmie Świętym, może już przebywać wśród nas, a być może jest bliżej, niż nam się wydaje. Wielu uważa, że tą postacią jest Jared Kushner, zięć Donalda Trumpa. Biblia ostrzega nas przed nadejściem Antychrysta, zwodniczego przywódcy, który pojawi się przed końcem czasów. A co jeśli już teraz porusza się pośród najpotężniejszych ludzi na świecie? W tym tekście przedstawię najważniejsze argumenty wspierające tę teorię i zdradzę ciekawe szczegóły, o których być może nigdy nie słyszałeś. Na koniec chciałbym poruszyć temat, który wzbudził tak wiele kontrowersji, ale zanim zaczniemy, chciałbym przypomnieć o czymś ważnym. W tych niepewnych czasach ważne jest, aby umacniać swoją wiarę i starać się zrozumieć przesłania Biblii w sposób jasny i przystępny. Czy wyruszymy w tę podróż razem? Donald Trump to nazwisko, które od dawna dzieli opinie na całym świecie. Dla niektórych symbolizuje opór wobec globalnych elit i ideologii, które wielu uważa za szkodliwe. Inni postrzegają go jako tyrana, który nie szanuje mniejszości i promuje polaryzację. Ale czy za jego dojściem do władzy kryje się coś głębszego? Czy Trump może świadomie lub nieświadomie torować drogę Antychrystowi? Porozmawiajmy teraz o Jaredzie Kushnerze i dlaczego jest w centrum tych spekulacji. Kushner, biznesmen, inwestor i doradca Trumpa w czasie jego pierwszej kadencji, jest osobą budzącą zarówno podziw, jak i podejrzliwość. Mając 43 lata, pochodzi z ortodoksyjnej rodziny żydowskiej i zbudował wpływową karierę zarówno w biznesie, jak i polityce. W czasach administracji Trumpa Kushner odgrywał kluczową rolę, zwłaszcza w kwestiach dyplomatycznych na Bliskim Wschodzie. I tu właśnie teorie zaczynają zyskiwać popularność. Według proroctw biblijnych Antychryst pojawi się w państwie o wielkim wpływie politycznym, religijnym i ekonomicznym. Będzie liderem oferującym rozwiązania w czasach globalnego kryzysu, zyskującym zaufanie narodów obietnicami pokoju i stabilizacji. Zwolennicy tej teorii uważają, że Kushner pasuje do tego profilu. Przyjrzyjmy się pięciu głównym punktom, które podsycają tę ideę.
Po pierwsze, bliskie związki Kushnera z Izraelem. Jako ortodoksyjny Żyd doskonale rozumie kulturę i politykę kraju, co uczyniło go kluczową postacią w dyplomacji między Stanami Zjednoczonymi a Bliskim Wschodem. Był jednym z głównych przedstawicieli Trumpa w negocjacjach pokojowych w regionie. Niektórzy twierdzą, że Antychryst według pewnych interpretacji przyjdzie z Izraela, prawdopodobnie z plemienia Dana. Chociaż te idee opierają się na konkretnych odczytaniach fragmentów, takich jak Księga Rodzaju 49:17, gdzie Dan jest opisany jako wąż z przydrodze, a także dlatego, że na liście zapieczętowanych plemion w objawieniu nie ma plemienia Dana, teologowie różnią się w interpretacjach tych kwestii. Po drugie, przymierze Abrahama. W 2020 roku ten historyczny traktat sformalizował stosunki dyplomatyczne i handlowe między Izraelem a krajami arabskimi, takimi jak Zjednoczone Emiraty Arabskie i Bahrajn. Jared Kushner był jednym z głównych architektów tego porozumienia, promującego pokój i bezpieczeństwo w regionie, co wielu interpretuje jako możliwe spełnienie proroctw z objawienia. Antychrysta opisuje się jako kogoś, kto najpierw przyniesie obietnicę pokoju, a dopiero potem ujawni swoje mroczne zamiary. To powiązanie zwiększa spekulacje. Po trzecie, jego wielkie umiejętności polityczne. Kushner znany jest z nawiązywania osobistych kontaktów z wpływowymi przywódcami, w tym wybitnymi osobistościami Bliskiego Wschodu, takimi jak król Arabii Saudyjskiej. Ta umiejętność budowania mostów między historycznie przeciwnymi stronami sprawia, że jest postacią podziwianą przez wielu. Jego charyzma i wpływy polityczne odpowiadają biblijnym opisom przywódcy, który zjednoczy narody pod swoim przywództwem. Po czwarte, związek z liczbą 666. W 2007 roku rodzina Kushnerów nabyła budynek przy Piątej Alei w Nowym Jorku, który miał numer 666, wspomniany w objawieniu jako liczba bestii. Chociaż po remoncie budynku numer ten zmieniono, wiele osób uważa, że powiązanie to nie jest przypadkowe. Symbolika ta dodatkowo podsyca teorię, że Kushner jest antychrystem. Na koniec połączenie z Doliną Krzemową. W Apokalipsie opisano antychrysta jako osobę mającą całkowitą kontrolę nad ludzkością za pośrednictwem systemu znanego jako znamię bestii, który będzie niezbędny do kupowania, sprzedawania i uczestniczenia w światowej gospodarce.
Powiązania Kushnera z branżą technologiczną i firmami Doliny Krzemowej, w tym inicjatywy związane ze sztuczną inteligencją i systemami nadzoru, budzą podejrzenia. Wielu widzi w tym krok w kierunku globalnej kontroli opisanej w Piśmie Świętym. Teraz pozostaje pytanie, czy Jared Kushner jest naprawdę antychrystem? Nie ma możliwości potwierdzenia lub zaprzeczenia tej teorii, ale nie da się zaprzeczyć, że jest to intrygująca postać. Jednak jako chrześcijanie powinniśmy nie tylko starać się zidentyfikować antychrysta, ale także zrozumieć Boże przesłania i umacniać naszą wiarę. Biblia wzywa nas, abyśmy byli czujni, ale także abyśmy zaufali Bożemu planowi. Nie znamy dnia ani godziny, kiedy nastąpią ostateczne wydarzenia, ale możemy być pewni, że Bóg będzie z nami aż do końca czasów. Zamiast więc obawiać się przyszłości, powinniśmy dążyć do życia zgodnego z wolą Boga, zachowując pokój i nadzieję w naszych sercach. Przecież to On obiecuje nam bezpieczeństwo i siłę, bez względu na okoliczności wokół nas. Jeśli ta treść wniosła do twojego życia coś nowego, udostępnij tę wiadomość i kontynuuj zgłębianie słowa. W końcu zrozumienie tego, co Bóg dla nas przygotował, jest najlepszym sposobem na stawienie czoła wyzwaniom tego świata. Kiedy zastanawiamy się nad wpływem wpływowych postaci na świat, takich jak Jared Kushner czy Donald Trump, musimy wyjść poza teorię i zadać sobie pytanie, co naprawdę dzieje się na scenie duchowej. Biblia daje nam znaki, ale przypomina nam również, że nie powinniśmy się skupiać wyłącznie na rozpoznawaniu postaci, które mogą symbolizować zło. Zamiast tego powinniśmy umacniać naszą więź z Bogiem, ponieważ to właśnie ta więź przygotowuje nas na wszelkie wyzwania. Przypomnij sobie historię Józefa w Egipcie. Został zdradzony, sprzedany w niewolę i niesłusznie uwięziony. Z ludzkiego punktu widzenia wyglądało to tak, jakby Bóg o nim zapomniał. Ale w głębi duszy całe to cierpienie przygotowywało Józefa do czegoś większego – uratowania tysięcy ludzi podczas niszczycielskiego głodu. Właśnie taką wizję musimy mieć w czasach niepewności. Bóg nie jest obojętny na to, co się dzieje. On gra, nawet jeśli na początku nie możemy tego zrozumieć. Tę samą logikę można zastosować do czasów współczesnych.
Żyjemy w epoce szybkich przemian, kryzysów i niepewności. Technologia rozwija się w szybkim tempie i często czujemy się przytłoczeni zmianami. Systemy kontroli, nadzoru i sztucznej inteligencji są przez niektórych postrzegane jako użyteczne narzędzia, ale inni uważają je za zwiastuny mrocznej przyszłości, podobnej do tej opisanej w Apokalipsie. Bóg jednak ostrzega nas, abyśmy nie dali się pochłonąć strachowi. Wzywa nas do czujności, ale także do zaufania. I tu dochodzimy do kluczowej kwestii. Co oznacza zaufanie Bogu? Oznacza to powierzenie Mu naszych zmartwień i wątpliwości. Często stajemy się tak zaabsorbowani próbami zrozumienia i kontrolowania przyszłości, że zapominamy o tym, by żyć wiarą w teraźniejszość. Kiedy Jezus powiedział swoim uczniom, aby nie martwili się o jutro, udzielił nam głębokiej lekcji. Jutro należy do Boga, a naszą odpowiedzialnością jest przeżyć dzisiejszy dzień wiernie i uczciwie. Wracając do tematu Antychrysta, ważne jest, aby pamiętać, że Biblia daje nam więcej niż tylko ostrzeżenia dotyczące tej postaci. Ona daje nam nadzieję. W Apokalipsie, nawet pośród tak wielkiego zniszczenia, znajdujemy obietnicę nowego nieba i nowej ziemi, gdzie nie będzie już bólu, łez ani cierpienia. To pokazuje nam, że bez względu na okoliczności Bóg ma kontrolę. Zło może przez jakiś czas wydawać się silne, lecz jego pokonanie jest już przesądzone. Kiedy zaś przyjrzymy się roli, jaką odgrywają przywódcy tacy jak Trump czy Kushner, łatwo wpaść w pułapkę postrzegania ich albo jako wybawców, albo jako złoczyńców. Jednakże nasza nadzieja nie powinna być pokładana w ludziach, lecz w Bogu. Przywódcy przychodzą i odchodzą, systemy polityczne się zmieniają, ale Słowo Boże pozostaje. Uczy nas to pokładać wiarę w tym, co wieczne, a nie w tym, co ulotne. Możemy z tego wyciągnąć jeszcze jedną lekcję. Jak ważne jest rozeznanie. Nie wszystko, co wydaje się dobre, jest naprawdę dobre, tak samo jak nie wszystko, co wydaje się złe, jest koniecznie końcem. Rozeznanie duchowe pomaga nam oddzielić to, co pochodzi od Boga, od tego, co pochodzi ze świata. Jak możemy uzyskać to rozeznanie? Poprzez modlitwę, czytanie Biblii i życie poświęcone poszukiwaniu woli Bożej. Na przykład wiele teorii na temat Antychrysta opiera się na konkretnych interpretacjach fragmentów Biblii. Niektórzy wierzą, że przybędzie z Izraela, inni z Rzymu. Niektórzy mówią, że będzie przywódcą politycznym, inni przywódca religijny. Ale jak widzieliśmy, Biblia uczy nas, że najważniejszą rzeczą nie jest dokładna wiedza o tym, kim on będzie, ani skąd przyjdzie, ale duchowe przygotowanie do rozpoznania go i przeciwstawienia się jego oszustwom. A to przygotowanie może nastąpić jedynie w wyniku intymnej relacji z Bogiem. Być może zastanawiasz się, jak mogę wzmocnić moją relację z Bogiem pośród tylu rozproszeń i wyzwań. Odpowiedź leży w prostocie. Nie chodzi o robienie wielkich rzeczy, ale o podejmowanie małych kroków każdego dnia. Przeczytaj fragment Biblii każdego ranka, poświęć kilka minut na modlitwę i zastanów się nad błogosławieństwami, które już otrzymałeś. Te działania, bez względu na to, jak małe mogą się wydawać, mają głęboki wpływ na twoje życie duchowe. Kolejną rzeczą, o której musimy pamiętać, jest to, że Bóg wzywa nas, abyśmy byli światłością w świecie. Pośród mroku, niepewności i krążących teorii, naszą rolą jako chrześcijan jest niesienie nadziei, a nie strachu. Gdy dzielimy się przesłaniem Chrystusa, gdy żyjemy uczciwie i z miłością, pokazujemy ludziom, że istnieje alternatywa dla rozpaczy. Wskazujemy na światło, którym jest Jezus. Nie oszukujmy się, żyjemy w czasach, w których ludzie szukają odpowiedzi. Wielu jest zmęczonych, rozczarowanych i boi się przyszłości. Szukają rozwiązań u światowych liderów i rządów, ale często spotyka ich rozczarowanie. I tu właśnie pojawia się przesłanie Ewangelii. Tylko Chrystus może dać pokój, który przewyższa wszelkie pojmowanie. Tylko On może wypełnić pustkę, którą odczuwa tak wielu ludzi. Kiedy więc słyszymy o postaciach takich jak Antychryst lub o wydarzeniach apokaliptycznych, musimy pamiętać, że celem tych przesłań w Biblii nie jest straszenie nas, lecz przygotowanie nas. Bóg chce, abyśmy byli czujni, ale także pełni nadziei. Chce, abyśmy wykorzystali swój czas tutaj, na ziemi, aby zmieniać świat na lepsze i stać się narzędziami Jego pokoju i miłości. Podczas gdy świat debatuje nad teoriami i spekulacjami, nasza misja pozostaje ta sama. Żyć życiem, które uwielbia Boga. Oznacza to traktowanie innych z szacunkiem, dążenie do sprawiedliwości, praktykowanie miłosierdzia i przede wszystkim miłość, bo ostatecznie to jest najważniejsze. Kiedy stawiamy Boga na pierwszym miejscu i żyjemy według Jego nauk, strach nie jest w stanie nami zawładnąć. Pamiętaj, Bóg ma wszystko pod kontrolą. Widzi wszystko, co się dzieje i ma doskonały plan. Więc nawet jeśli świat wydaje się niepewny, możesz zaznać spokoju. Obietnica Jezusa jest jasna. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Rozważając wszystkie te pytania, powinniśmy wprowadzić do swojego życia główne przesłanie Chrystusa. Bez względu na to, jak niepewne i mroczne wydają się czasy, wiara jest kluczem do stawienia czoła każdej sytuacji. Zupełnie normalne jest odczuwanie strachu i wątpliwości wobec wszystkiego, co słyszymy i widzimy na świecie. Teorie o antychryście, apokaliptyczne przepowiednie, zmiany polityczne i postęp technologiczny mogą sprawić, że poczujemy się przytłoczeni. Ale Bóg nie powołał nas do życia w strachu. Wezwał nas do życia w pokoju, zaufaniu i pełni. Być może przechodzisz przez okres, w którym twoje myśli zdominowane są przez lęk o przyszłość. Być może zastanawiasz się, czy masz siłę, by stawić czoła temu, co cię czeka, i jest coś, czym chcę się z wami podzielić. Wasza siła nie pochodzi od was samych, ale od Boga. Nie spodziewał się, że będziemy musieli stawić czoła tym wyzwaniom sami. Od samego początku obiecał nam, że będzie u naszego boku i będzie nas wspierał na każdym kroku naszej drogi. A kiedy mówimy o przyszłości, ważne jest, aby pamiętać, że Bóg nie tylko widzi to, co nadchodzi. On już tam jest i przygotowuje drogę. Daje nam to pewność, że bez względu na to, co się stanie, On będzie z nami. Jak powiedział apostoł Paweł, jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? Prawda ta jest tarczą dla naszych serc. Przypomina nam, że nawet gdy sytuacja wydaje się wymykać spod kontroli, Bóg nadal panuje. Wracając do pytań o Antychrysta i znaki czasu, chciałbym podkreślić coś istotnego. Głównym celem przesłania Jezusa nie było wywoływanie strachu, lecz wzbudzanie nadziei. Kiedy Jezus mówi o czasach ostatecznych w Ewangelii Mateusza 24, nie kończy tego ponurym ostrzeżeniem, lecz zaproszeniem do czujności i przygotowania. Wzywa nas, abyśmy byli gotowi, ale także pewni siebie. I to jest ulga, bo oznacza, że nie musimy się obsesyjnie przejmować rozszyfrowywaniem każdego znaku czy teorii. Musimy żyć życiem wiary i posłuszeństwa. A jak ta wiara przejawia się w życiu codziennym? Widać to w drobnych wyborach, które podejmujemy. Kiedy decydujemy się zaufać Bogu, zamiast poddawać się zmartwieniom. Kiedy decydujemy się szukać Jego wskazówek, zamiast postępować zgodnie z własną logiką. Kiedy decydujemy się kochać, nawet jeśli jest to trudne. Wiara jest jak płomień, który musimy codziennie podsycać, aby nie zgasł pośród burz życiowych.
Może myślisz sobie, ale co jeśli mi się nie uda? Co jeśli nie będę wystarczająco silny, aby utrzymać tę wiarę przy życiu? Powiem ci coś. Bóg nie oczekuje, że będziesz doskonały. Wie, że jesteśmy niedoskonali i wrażliwi. Dlatego ofiarowuje nam swoją łaskę, która wystarcza, aby nas podnieść za każdym razem, gdy upadniemy. Wiara nie polega na tym, aby nigdy nie popełniać błędów, ale na tym, aby zawsze wracać do Boga, wiedząc, że On przyjmuje nas z otwartymi ramionami. A co z wątpliwościami? Wątpliwości są normalne. Nawet wielcy bohaterowie wiary miewali chwile zwątpienia. Abraham, Mojżesz, Dawid, wszyscy oni znaleźli się w sytuacjach, w których zastanawiali się, czy Bóg naprawdę jest z nimi. Ale ostatecznie postanowili zaufać. I to właśnie ta pewność siebie doprowadziła ich do niesamowitych doświadczeń zwycięstwa i odkupienia. Wracając do obecnego kontekstu, jest coś, co musimy zauważyć. Wiele osób traci nadzieję. Patrzą na stan świata, wojny, podziały, kryzysy i czują się bezradni. Być może znasz kogoś takiego, a może sam tak się czujesz. Chcę wam jednak przypomnieć pewną ważną prawdę. Nadzieja pochodząca od Boga nie jest uzależniona od okoliczności. Jest ona niezmienna, ponieważ ma swoje korzenie w czymś, co nigdy się nie zmienia, w miłości i wierności Boga. Ta nadzieja dodaje nam odwagi, by stawić czoła wyzwaniom teraźniejszości i przyszłości. Pozwala nam patrzeć w przyszłość z ufnością, wiedząc, że Bóg ma cel we wszystkim. Nawet jeśli nie rozumiemy, co się dzieje, możemy być pewni, że On działa i to wszystko zmienia. Ponieważ z Bogiem nawet trudne chwile można wykorzystać dla naszego dobra. Pomyśl o historii Hioba. Stracił wszystko, rodzinę, zdrowie, majątek, a mimo to wybrał zaufanie Bogu. Pośród swego żalu oświadczył: wiem, że mój Odkupiciel żyje. Ta deklaracja wiary pośród przeciwności pokazuje nam, jak wielka jest siła zaufania Bogu, nawet jeśli nie znamy wszystkich odpowiedzi. I na koniec Hiob został przywrócony do życia w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażał. Być może zadajesz sobie pytanie, jak mogę znaleźć tę wiarę, tę siłę? Odpowiedzią jest zbliżenie się do Boga. Zacznij tam, gdzie jesteś. Nie ma znaczenia, czy czujesz się słaby, zagubiony czy oddalony.
Bóg nie szuka ludzi doskonałych, szuka chętnych serc, a kiedy dasz Mu choćby najmniejszą przestrzeń, On czyni niesamowite rzeczy, przemienia, odnawia i wzmacnia. I pamiętaj, nie jesteś sam. Bóg postawił wokół ciebie ludzi, którzy będą z tobą iść. Wspólnota jest istotną częścią naszej duchowej podróży. Kiedy dzielimy się swoimi zmaganiami, kiedy modlimy się za siebie nawzajem, kiedy wzajemnie się zachęcamy, znajdujemy siłę, by iść naprzód. Jeśli więc czujesz się przytłoczony, nie wahaj się szukać wsparcia. Bóg posługuje się ludźmi, aby przypominać nam o swojej obecności. Na koniec chciałbym zostawić was z przesłaniem zachęty. Bez względu na to, co przyniesie przyszłość, możecie zaznać spokoju. Ten pokój nie wynika z unikania problemów, ale ze świadomości, że Bóg jest z tobą w każdej chwili. On jest twoją twierdzą, twoją ucieczką i twoim pocieszeniem, a On nigdy cię nie opuści. Niech te słowa będą dla ciebie przypomnieniem, że twoje życie jest w rękach Stwórcy Wszechświata. Zaufaj Mu, szukaj Jego wskazówek i pozwól Mu kierować twoimi krokami. Bo z Bogiem możesz stawić czoła wszystkiemu.